Jesteśmy na spotkaniu Sterling Angels, organizacji Aniołów Biznesu. Bardzo ciekawa możliwość networkingowa.
Integracja Sterling Angels to miejsce, gdzie ludzie z różnych środowisk mogą spotkać się i wymienić doświadczenia, tak aby wspólnie budować infrastrukturę warszawskich i nie tylko warszawskich startupów. Serdecznie zapraszam.
Jak ja bym określił tego typu spotkania networkingowe? Może filozoficzne, że biznes to ludzie. I takie spotkanie to biznes. Możemy poznać ciekawych ludzi, z którymi potem może wyjdzie jakaś współpraca, może za 10 lat rozpoczniemy współpracę. Po prostu możemy ciekawych ludzi poznać. To też jest dla nas bardzo duża wartość.
Jesteśmy w Rotundzie w Warszawie. To piękne miejsce, gdzie spotkał się polski świat ekosystemu startupów.
Poznałem już bardzo kilku ciekawych ludzi. Myślę, że wieczór jest jeszcze młody, więc poznam jeszcze kilka ciekawych osób.
Atmosfera sprzyja nawiązaniu bardzo ciekawych i profitowych kontraktów i kontaktów na przyszłość.
Cieszę się, że to Sterling Angels zorganizował, bo takie spotkania służą rozwojowi, współpracy i myślę, że są dobrym pomysłem.